Obiecałem, <clears throat> tak jak obiecałem, na koniec spotykamy się z whisky Kilchoman Single Bourbon Barrel. To będzie whisky, która kończy na mój cykl opowieści o Kilchomanie w związku z poniedziałkową premierą Loch Gorm dwa tysiące dwudziestego. Przypominam, pierwszego czerwca o dwudziestej będziemy próbować pięciu różnych whisky, a gwiazdą wieczoru będzie tenże Loch Gorm. Ale ja przyznam, że to jest y, ulubiona moja whisky w tej kolekcji. Może dlatego, że bardzo lubię leżakowanie w beczkach po bourbonie. I oczywiście jest to whisky bardzo wyjątkowa. To jest whisky z beczki y, numer sto dwadzieścia jeden łamane przez dwa tysiące jedenaście, wydestylowana dziesiątego marca dwa tysiące jedenastego roku, a zabutelkowana w lutym dwa tysiące siedemnastego roku z mocą pięćdziesiąt dziewięć procent. I jest to whisky, która została stworzona dla M and P na drugą edycję festiwalu Whisky and Friends. Yy, niestety tegoroczna edycja ciągle jest opóźniona przez szaleństwo koronawirusowe, więc tym bardziej warto sobie przypomnieć, jak smakowała yy, ta whisky, która była gwiazdą drugiego, drugiej edycji yy, festiwalu. Whisky, która została wypuszczona w liczbie zaledwie dwustu sześćdziesięciu dwóch butelek. Aromat jest zaskakująco słodki i wcale nie ma w nim tak dużo torfu. Bardziej bym tutaj myślał o nutach medycznych czy słonych niż torfowych, ale jest dużo drożdżowego ciasta z rodzynkami, są morele, jest oczywiście wanilia. W smaku słodka i dość delikatna, prawda? To jest whisky, która ma pięćdziesiąt dziewięć procent, a tej mocy alkoholu wcale tak bardzo w niej nie czuć, albo nawet bym powiedział, że tak naprawdę w ogóle nie, nie mamy wrażenia, że to jest whisky, która byłaby mocniejsza od klasycznych butelkowań Kilchomana. Natomiast jest tutaj oprócz tej takiej słodkości, bakaliowości, rodzynek, jest też fajna skórzastość, jeszcze bardziej uwidoczniona w finiszu, gdzie dochodzi tytoń, gdzie dochodzą takie nuty, powiedzmy, sadzy, jakiegoś, jakiejś siarki, jakiegoś takiego um, wulkaniczności. Tak mi się to, to kojarzy. Jest ten finisz słodko-cierpki, prawda? Bo jest i gorzka czekolada, jest ten wspomniany tytoń, ale jest też sok z wiśni. Kilchoman Single Bourbon Barrel bardzo mi odpowiada, natomiast spotykamy się, słuchajcie, pierwszego czerwca z pięcioma Kilchomanami.